Suchej musimy sie wybrać na ta działka.
No. Ja.
Bo ja tam była i chopie, jak tam zajedziesz, to normalnie cię chyba herszlak weźmie.
Co zaś?
A, ani mi nie godej. Chyba z trzydzieści kupek je narytych od tych pierunowych kretów, zaś ryje, nic nie pomogło.
<laughs> Zaś zaczyno, zaś ryje.
Flaszki nie pomagają, dzwonki nie pomagają, ja tam e, chodza i kopoczykiem stukōm.
Karbid. Karbid go dają ludzie.
Nie wolno.
A zaś nie wolno, ja, bo nie pod ochroną.
Krety masz, chopie, pod ochroną, chcesz, żeby cię zawarli?
Jezu, no, no i co robić?
No, no nic, będziemy ta ziemia zbierać, nie rozplantywać, tak? I no zbierać fajnie do kary, rozumiesz to?
Ja, ja.
I tam e, pod winogronka albo pod jakie krzoczki, bo to jest dobro ziemia.
Może, może. Ja, ja, szkoda tej zimy by było, no, no.
Wykopano, wiesz? No. I tak, a niech się ryje, dobra, niech ryje, zostaw go, niech ryje, wiele chce.
Niech się ryje, zostawimy go, ja. Będzie lepiej, wiesz, ziemia będzie spuchnięta, trawa będzie lepiej rosła.
Ja, ja, byś wiedział, no.
Zaś tro, na trawy zaszporujemy, bo nie będzie trzeba trawy kupować.
Ja, ja, tak to będzie, no, dobra.
Tak jak godosz, tak zrobimy. Tam pod te krzoki, pod te tuje, wiesz, trochę tam podsypiemy.
Mm, mm, mm.
Pod te wieprzki, co tam mamy, wiesz.
No, nic nie zrobisz z tymi kretami, wszędzie będą ryć, wiesz?
Nie, nie, no, no bo ja już myślę, wiesz,
Ale jak gadają, jak ryją, to zimy nie będzie.
ale ja myślę, wiesz, ten karbid dać. Ten karbid ino, że zaś,
Nie wolno. Zimy nie będzie, bo to jest taka prawda, że jak krety ryją, zimy nie będzie.
zaś wiesz, ten Jerunie jeszcze ten Edzio, ten sąsiad, wiesz, jakby ten to widział, że o karbid dową, dziołko, komedyjstwo, on by zarok meldował.
Jest, Jezus, Jezus, on będzie zaraz głosił. No, on tam oko cyklopa mo, to wiesz jako, nie?
Jezus, Jezus, nie ma co, nie, nie, masz rację, wiesz, tak to zrobimy, wiesz.
Jezus Maria, jak powiem, no nie. Pograbiemy fajnie, pozbieramy, podsypiemy i będziemy mieć, przynajmniej będziemy mieć swojsko ziemia.
Ja, ja. I te dziury, wiesz, kaj są dziury podsypać, ja swoje, nie, nie trzeba będzie w marketach kupować, wiesz.
<laughs> Swojsko ziemia będziemy mieć. Jo.
Klub Filmu Niezależnego. Zasubskrybuj nasz kanał.